Mm. Ale dobry ten popcorn.
Okej, dobra. Witamy wszystkich. Tutaj.
Heja.
Będziemy.
Chodźcie na łóżko.
Okej.
Ja w ogóle
Wlazła i mam jakiegoś gigalaga. Najgorszej. No i mam tyle aplikacji włączonych, co to tu się dziwić.
będziemy grać ten mister Murders.
Nie wchodzi do Robloxa, bo miałem lagi. Sami to zobaczycie sobie.
Aha. No. Dobra, dołącz sobie po prostu do mnie.
To wejdź, to wejdź.
Dołącz.
Mhm.
Czemu ja gram w Dress Impress?
Nie wiem.
Mm. O. Czekaj. Nie. Jeszcze dołączam. No dobra. Jakby co, to możecie mnie obserwować ym, na, na Robloxie.
No. No kurde. Ja u mnie nie grasz. Jak wejdę w Murder Mystery. Nie znajdę? O, było. No ty u mnie... Dalej w nic nie grasz.
No. Masz gigalaga, no.
Czekajcie. Chwilkę. Muszę zresetować.
Naprawdę ma gigalaga?
Zresetowałem sobie Robloxa, ale to nic nie zadziałało.
Aha. Zabiła mnie.
No zobacz.
Mm, on naprawdę masz laga. Ale wielki ten lag. Czekaj, to ja po prostu ciebie zaproszę. Ej.
Ty też mózg zaproś mnie po prostu.
Aha.
O nie. To ja wejdę może teraz. Dobra, wchodzę.
Tak, dołączę.
Teraz dopiero powinniśmy się z wami przywitać, tylko że przez moje lagi nie mogliśmy.
Aha. Już to lawy.
Mm. Możecie pisać komentarze.
W co mamy zagrać następne? Może na Robloxie albo w jakieś inne gry?
A możecie podawać gry na Robloxie.
Ja wam w tamtym fi- Ja w filmie e, dałem wam, żebyście mi powiedzieli z Brawl Starsa, czy mam grać w Robloxa, w Brawl Starsa, czy w F C Mobile. Może jutro wleci film z F C Mobile, ale nie wiem.
Jak wybierzecie.
Ja spej, spej, spe, no nie wiem.
Dobra, heja.
Spektatuję graczy.
Okej. Oglądasz po prostu.
Aha.
Okej, zwycięstwo. Jak ktoś z nas e, zginie, to oglądamy siebie nawzajem, okej?
No git. No co jest? Nie mogę się ruszać.
Ale ci giga laguje, no. Czekaj. Ale naprawdę, czekaj.
Czekaj.
Pyk, pyk.
Nie.
Zresetuj.
Odrodzenia, no. Ja muszę ruszyć jakoś inaczej, bo mi tak jest niewygodnie.
Okej.
O!
Okay. Mieć giga laga.
Mogę się ruszać. Emotki. Dobra, wyjdźmy z emotki.
Ała. Uderzyłam się. Nie patrz. Nie, też nie widzę.
Niewinny. Ja
A jakbym miała mordercę?
chyba widzę typa z nożem. Typ biega z nożem. Chyba. U, prezenciki. Dawno w to nie grałem, więc jakbyś... Jakby co, to mnie poprawiacie w komentarzach. Czy źle robiłem?
No ja też dawno w to nie grałam, rok temu.
Czemu ja mam nóż na plecach, a jestem niewinnym? Może tak jest. O, cześć.
O heja! Gdzie ty jesteś? Znikłeś. O, heja.
Chodzę sobie.
I, e, chodzimy ze sobą?
Możemy. Jest dziewięć osób. O.
O.
Końcy.
Jedna znajoma osoba.
Końce się przydają. No. O, to jest ta baba, którą widziałem z nożem. No to nie uciekamy. A ten typ w czołgu siedzi. Co jest? Nie mogę się ruszyć. Przepraszam was, widzowie, za takie lagi. Ale to wina mojego telefonu.
E, ktoś pisze dziewczyna na czacie. O, zwycięstwo.
Zwycięstwo! Zabili. No i jest.
Mm.
Bardzo dobrze.
A to był chłopak.
A, a to tego, co ja podejrzewałem, to miał pistolet. To ja myślę, to on, on może miał pistolet. Fajnie, bo free expa dostaliśmy tak naprawdę.
No.
Jest bardzo fajnie, a jakbyście chcieli kolejny film, jak nagrywamy razem, to piszcie, bo za trzy dni już nie będziemy blisko siebie.
No.
Bo jesteśmy teraz na feriach po prostu razem.
No.
A później już jedziemy autobusem i nie będziemy.
No, może w autokarze w ogóle będziemy nagrywać.
Może, ale w autokarze wątpię.
No.
Niewinny.
Nie wiem.
Jak zwykle.
Jakbym była szeryfem, to bym cię broniła. <laughs>
Kurde, ja mam tyle ludzi na mordzie. No co tak biegasz? O, cześć.
He.
No, on ma spluwę! No nie zabijaj mnie, jak mnie zabijesz, to ty giniesz. Dobra, to już wiemy, kto jest szeryfem. O, sody. Jestem w piwnicy. Co jest?
On chyba znowu jest, e, ten typek znowu chyba jest mordercą.
Może on ma to, on sobie kupił coś. <gasps> Ona miała nóż? Czy mi się wydawało? Chyba mi się... O, cześć.
O he.
<gasps> Zabiła mnie!
Zabiła też mnie!
Najgorzej.
Bombik. Nie wiem, oglądam. Ale w ogóle ładny ma e, ten. E, wiesz, że ten zestaw jest za e, milion?
Lecz.
Tak. No ona ma ten zestaw. Kup. Nawet wiem. Nawet więcej.
To był tysiąc jakby co.
Aha. Nie wiedziałam.
Biedrona wygrała chyba.
Drona.
Ten chyba jest szeryfem albo ta. Ta baba, ona ma spluwę. No, obserwuję sze- szeryfa. No nie. Nie, najgorzej.
I koło mnie jest glamour jakaś. Mm. Nie będę grała.
A jakieś bezsensowne mapy ci ludzie wybierają, ja nawet nie wiem, gdzie jest wybieranie, a też chcę wybierać.
<laughs> Chodź tu, gdzie ja.
Przepraszam was, że ja nie wiem, gdzie jest wybieranie, ale dawno mówię.
Wybieranie jest tutaj.
Mówię, że ja dawno nie grałem.
Ej, czarne kaczki tu są.
Gdzie?
Nigierki.
Niga, niga, niga. O, kostka Rubika.
<laughs>
Fajnie. O, dwa. Szukamy jeden. To jest trzy. Tu jest jeden.
Jeden.
Nie, to jest A jednak. Ja jestem głupi.
Jeden jest do góry. Czekaj, tu jest cztery.
To szukamy jeden.
B, A, C.
Pięć.
To jest jeden.
Jeden? Masz jeden?
Nie, jeden. To jest jeden.
To jest jeden, a tu można wejść? Nie, tu nie można.
Jeden. O.
No, zwycięstwo dopiero teraz.
Zwycięstwo mordercy.
Niestety, takie życie. Nie będziemy robić za długo tych filmów. Ja tak max piętnaście minut może.
Ja może tak pięćdziesiąt. Cho- chodź na losowanie.
Kto to będzie oglądał?
O!
pięćdziesiąt.
Właśnie, dwudziesta trzydzieści.
W sumie Admiros zrobił sześć godzin. sto procent przechodzę Spidermana. Ja będę robił wam filmy z Fortnite'a, tylko będę musiał obczaić, jak będę mu, jak na P S-ie się robi. Nie będę wam robił filmy z Fortnite'a.
Ja mam taki bajer, że po prostu mi się wyświetla taki padzik. Ja mogę nagrywać.
Morderca! Ej, ja nigdy nie byłem mordercą!
Jezu, co się tak drzecie?
I ja byłam mordercą kilka razy, bo ja, ra- bo ja w tamtym roku, w tamtym roku normalnie cały czas z kuzynem w to grałam.
O, idę po ciebie od razu. Leży jeden z Skibidi.
Bidi? A wiem, gdzie ty jesteś.
On ma spluwę! O, zabiłem szeryfa, no jest. Easy win. Zabiłem szeryfa, mam easy wina. Hello, my friend. <laughs> Chodź tu. Nie drzyj się tak. Ale mam lagi. Dobra, chowam nóż.
Bo cię przestaną oglądać.
Właśnie. Nie drzyj się tak.
Ja bym cię przestała oglądać.
Szukam ludzi. Jestem niewinnym.
Ile tu jest klejnotków?
O, cześć, typie.
Myślałam, że ty do, do mnie mówisz.
Pa, typie. Tutaj, szmat. Przepraszam za to powiedzenie.
Po prostu głupi człowiek.
Mhm. No nie drzyj się tak!
No, Paulina!
<laughs> Sorry, bo ja go zobaczyłam mordercę.
Ogłuszysz naszych widzów.
<laughs>
Kto mnie zabił?
Widzów, chyba mnie.
Aha, bo ona miała spluwę, zabrała mi.
Glamour.
Ej, przecież ja mogłem rzucać nożem w ciebie.
Nie, ja zaraz ogłuchnę.
Jestem głupi.
Ja zaraz ogłuchnę przez ciemną.
Dobra, sorry.
Proszę.
Ale i tak mam dużo expa za wyeliminowanie trzech niewinnych.
Chodź. O! House dwa!
Zająć życie. Widzowie będą pisać, pokażcie się na kamerce. Od razu wam mówię, że może w przyszłości.
<laughs> Nieważne.
O Boże.
Do, do, do.
Co ty robisz?
Jakbyście coś jedli teraz, widzowie, nas oglądając, to smacznego, bo my też jemy.
No, my też jemy.
Dobra, jestem niewinny.
E, ja też. Am, nam.
Gdybyś nie okłamała, to bym ci nie uwierzył, bo widziałem.
No patrz! Możesz zobaczyć mój ekwipunek. Chowam się do szafy.
No i Sigma.
No i Sigma.
Idę do ciebie. Sigma. O, to jest jakiś parkurowiec Sigma Boy.
<laughs> Parkurowiec Sigma.
Idę na górę! Yy, goni mnie Skibidi Toilet z nożem.
<laughs>
Skibidi Toilet z nożem mnie zabił. Taka baba jest z nożem. Idę spectate.
Tylko, że
To chyba ona. To ona. Bo choinki jest. A ty jesteś blisko choinki.
no wiem, dlatego się chowam tutaj.
No jest w sali kinowej teraz.
O, dobra. To daleko. Ale niektórzy mają cheaty. W ogóle cztery. Cztery są.
O, jest blisko choineczki. Tu są te schody, na których mnie zabiła.
O. Mhm.
Tutaj gdzieś powinno leżeć moje... A nie, to nie te schody. Najwidoczniej. To te schody. No.
Mhm. Gang produkciaków.
Nie pytajcie, co to było.
Uch.
Chyba kogoś tam widziała.
Tak.
No. Niestety. Takie życie.
A mnie nie zauważy.
Franka szafa. Ale jest blisko. I ty masz też jakieś tam łóżka.
A chociaż jest czas.
O! Jakaś babka dobrze zrobiła. Właśnie mogłem skakać, ja jestem głupi.
No. O!
Ale lag! Um.
Wy nie wiecie, co tu się dzieje. A.
A się wiecie, bo to widzicie, ale...
No ale na moim nie widzicie. Ale możecie wchodzić na Ewa Chojnowską.
Dosłownie, muszę zmienić sobie nick kanału.
No jaki? Sigma Franek?
Nie wiem. Nie wiem, coś wymyślę jeszcze.
Ja nazwałam siebie Roblox Pauliny.
Albo ja się nazwę... Nie, dobra, nie.
Browser z Franka. <laughs>
<laughs> Nie.
Crow. E, e. O.
O! Hell! one v one situation!
Aha.
No i one v one situation przegrał. Szeryf.
Zostałam ja?
Widzę cię. Zostałaś ty i ona. Ile jeszcze czasu?
Ja! Nie wiem.
Nie ma czasu, zawsze był chyba, widzowie.
No był. Był, był, był.
Ale w sumie szeryf zabity jest. Dobra, niedługo kończymy odcinek, bo już jest piętnaście. Ej, skończymy i nagramy jeszcze jeden. Chyba że chcecie dłuższy.
No.
Chyba że chcecie... Nie drzyj się.
Dobra.
Tak. Dobra. Napiszcie mi ogólnie. Ostatnia runda i napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie dłuższe, czy krótsze. I ja skończę. Przetrwałem zero minut i czternaście sekund.
Ej, posłuchajcie. W ogóle jak em, em, chcecie e, live'y,
Właśnie, bo możemy też robić na żywo dla was.
ale to, to, musi, to musicie dać tysiąc subów.
Nie za dużo? pięćset chociaż dajcie.
Ale nie, bo live'y są na tysiąc.
A no, to
No proszę, tysiąc dajcie.
No, nie będziemy was błagać, ale fajnie by było, gdybyście dali.
No. No. O, jesteśmy blisko siebie, heja!
Nie będziemy jak inni youtuberzy.
Heja, Bessie! Heja, Bessie!
Ten śmierdzi, oj.
<laughs>
Śmierdzi od niego, bo zrobił kupę. No miała się tak nie żyć.
Faktycznie.
Ej, chowam się tutaj za choinką.
No teraz się będziesz drzeć, to idziesz do szafy.
No i git, no i ja się schowałem. Szkoda, że nie mogę spać.
Idziesz do szafy.
Hello, babko. Chyba ty jest złoczyńcą. Uważaj, bo ta babka śmierdzi mi.
<laughs> No mi też. Chyba jadła za dużo camembert.
Ej, odejdź ode mnie. Dobra, wyszła sobie. Uciekaj. No kurde, zabrać mi monetę.
A tam jest tutaj mnóstwo.
O, dobrze, że tej nie wzięłaś chociaż. Jest siedem osób. Ktoś musiał zginąć. Albo wyjść z gry.
Ale no wyjść z gry bardziej. No ona ciągle nas goni.
No, ona jest podejrzana. Biegnij za mną, to ci się nic nie stanie. W końcu będę mógł nagrywać z moją kuzynką, bo my zawsze udawaliśmy, że nagrywamy, a teraz będziemy mogli na żywo nagrywać.
No się jej boję. No. Ja też zawsze. Moje koleżanki z klasy mówią...
Patrz, ile tu monet, a ona mi na ryj skacze.
<laughs> U, znowu ona!
Nie, to inna była akurat, też nas goniła.
Nie! Mm. Nie, o, to jest ona!
Ej, znowu ona jest.
No, no znowu ona.
Bez sensu, trochę. O, jest szeryf! Widzę szeryfa. Ten se patrzy na walkę, a tam...
Ona była szeryfem, ona chciała nas bronić!
Ej, was tu... Co to było?
Nie.
No strzelaj w nią, a nie!
Cicho.
Nie, robię wam dźwięki.
Ale nas nie słychać.
No właśnie. Ej.
Jak w ogóle chcecie więcej z Robloxa, to możecie pisać.
Ja widzowie kończę, więc zobaczymy się w następnym odcinku jeszcze może dzisiaj, bo po tym odcinku od razu wrzucę następny, znając mnie.
No, no to pa, moje misiaczki, pysiaczki.
Ale to z... Ale to z innej gry, więc mi piszcie, w co mam zagrać. No i dobra, na razie, mecz.